Zaczyna się kolejny adwent. W zeszłym roku zastanawialiśmy się nad tym, w jaki sposób doprowadzić do tego, żeby Chrystus przyszedł do naszego życia. Żeby On rzeczywiście zaczął w nas samych żyć. To był taki temat, który w zeszłym roku podejmowaliśmy w kontekście spowiedzi świętej, w jaki sposób dokonać tej wewnętrznej przemiany. A dzisiaj, w tym roku, chcemy rozpocząć adwent, który będzie nam pokazywał inne przyjście Chrystusa, a mianowicie to sakramentalne przyjście Chrystusa w Najświętszym Sakramencie w czasie mszy świętej. Jest to całkiem inne przyjście. Jest to przyjście, które jest tak naprawdę przygotowane przez Pana Jezusa. Jest to przyjście, gdzie Chrystus wychodzi nam naprzeciw i czeka tylko na to, żebyśmy się z Nim spotkali. Jak dokładnie do tego podejść, w jaki sposób odkrywać Chrystusa i w jaki sposób przeżywać całą mszę świętą jako takie spotkanie z Chrystusem, to jest właśnie zadanie tych rorat, żeby się do tej tajemnicy zbliżyć. I zdecydowałem się na to, żeby nam towarzyszył tekst szóstego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Ewangelia według świętego Jana z jednej strony trudna Ewangelia, bo ona nie daje nam prostej recepty, to i tamto Pan Jezus robił, ale ewangelista Jan bardziej stara się nam wytłumaczyć, dlaczego Jezus tak postępuje, jak postępuje. I to powoduje, że jak czytamy sobie Ewangelię według świętego Jana, bardzo łatwo możemy wpaść w taką monotonię czytania, bo mamy poczucie, że kolejny raz Pan Jezus to samo powtarza, kolejny raz to samo mówi. Na przykład w Ewangelii według świętego Jana, szósty rozdział, mamy kilkakrotnie wspomnienie o tym, że ja jestem chlebem życia. Jeśli ktoś nie spożywa mnie, to wtedy e, będzie łaknął, a jeśli ktoś mnie spożyje, to wtedy będzie e, nasycony. I to, co jest tak naprawdę zadaniem w czytaniu Ewangelii według świętego Jana, żeby zauważyć, jak Jan małymi kroczkami chce nas prowadzić dalej. I nas może się to wydawać, że to jest taka monotonia, ciągle to samo powtarza. Ale jak dokładnie się przyglądniemy, to zauważamy, to nie jest to samo. On bardzo celowo zmienia czasami jedno słówko po to, żeby nas poprowadzić kolejny krok do przodu. Żeby nam kolejną rzecz pokazać. I to jest tak naprawdę zadanie w tym odczytywaniu Ewangelii według świętego Jana. Jednak nie tylko ona będzie nam towarzyszyła. Także będą różne inne myśli, inne gesty i znaki, które są na mszy świętej, które będę chciał wyjaśnić. Część tych znaków, one po prostu są zawsze na mszy świętej, ale część tych znaków to też jest mój, mój własny sposób przeżywania tej Eucharystii. To jest historia, no już tak naprawdę idąc od pierwszej Komunii Świętej, no ponad dwudziestu lat odkrywania na nowo tej Eucharystii. Zobaczenie czegoś nowego, chociaż ciągle to samo. I to jest rzecz, W ramach takiego świadectwa, gdzie będę chciał się zatrzymać nad pewnymi gestami, pokazując, w jaki sposób odkrywam je. To nie jest jedyny sposób ich przeżywania, ale w jaki sposób chcę się dzielić także swoim przeżywaniem. I ostatni jakby taki większy fragment to jest, um, który też będzie się pojawiał w czasie naszych kazań, to będzie odszukiwanie tak zwanych logos spermatikos, to znaczy to ziarnko słowa, to ziarnko prawdy, które Pan Bóg siał w całym świecie, bo nie sieje tylko w Kościele swoim, ale u tych wszystkich ludzi, którzy szczerym sercem Go szukają. I w taki sposób także zdecydowałem się na to, aby wpleść w te kazania czasami teksty, które są świeckiego pochodzenia, ale które mi osobiście pomagają odkrywać sens i piękno także liturgii. Dzisiaj chciałbym się skoncentrować na tej Ewangelii według świętego Jana i dać taki ogólny zarys, o co chodzi w tym szóstym rozdziale, gdzie my w ogóle jesteśmy. I jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli patrzymy sobie na Ewangelię według świętego Jana, to prawie połowa Ewangelii według świętego Jana to jest opis tego, co się wydarza od wieczernika do zmartwychwstania. Więc działalność Pana Jezusa to nie jest główny temat Ewangelii według świętego Jana. On zastanawia się, co tak naprawdę dzieje się w pierwszym rzędzie w wieczerniku. To jest jedna trzecia, jedna czwarta, jedna czwarta, jedna trzecia całej Ewangelii według świętego Jana. Opisuje nam po prostu jedną kolację, Paschę Pana Jezusa. I mało tego, nie koncentruje się na tym, co robią, ale koncentruje się na tym, jak Pan Jezus opowiada apostołom, dlaczego za chwileczkę będzie umierał. I stara się, żeby ich włączyć w to wszystko. To jest przepiękna modlitwa arcykapłańska. I to, co jest istotne, jeśli chcemy zrozumieć Ewangelię według świętego Jana, musimy patrzeć sobie przez ten pryzmat, że Jan nam opowiada o tym, w jaki sposób on to przeżywał. On to opisuje jako przyjaciel Pana Jezusa, jako ktoś, kto tam był. I teraz każdy z nas pewnie ma takie doświadczenie, że są takie chwile wyjątkowe. Jeśli chcemy je opisać komuś innemu, to nie wystarczy powiedzieć, co zrobiliśmy, tylko w jaki sposób to przeżywaliśmy, w jaki sposób to ściskało nasze serce, bo czuliśmy, że to się już nigdy nie powtórzy, takie spotkanie w takim gronie, w takim miejscu. Taka modlitwa nigdy się nie powtórzy. I to jest to, co ewangelista Jan stara się uchwycić w swojej Ewangelii. To jest jakby taka bliskość, którą doświadczyli przy każdym słowie Pana Jezusa.
To jest wtedy, kiedy Jan opowiada o tym, w jaki sposób został powołany, w jaki sposób zostali powołani pierwsi uczniowie. Dla nich to były wyjątkowe doświadczenia, do których mogli wracać po latach. Więc to jest Ewangelia według świętego Jana w całości. My jesteśmy w szóstym rozdziale, więc w tej pierwszej części, w której Pan Jezus działa, publiczna działalność Pana Jezusa, można by było rzec. I ona jest budowana wokół siedmiu znaków. Ewangelista Jan nie opisuje nam mnóstwo cudów, że tam Pan Jezus wiele cudów uczynił, ale koncentruje się na siedmiu znakach. Dlaczego te siedem znaków jest dla niego tak istotnych? Ponieważ przez nie stara się nam pokazać, um, jaki Chrystus stoi za tym wszystkim. Kim jest ten Jezus Chrystus? Jedną z głównych myśli jest dla świętego Jana to, Jezus Chrystus to jest ten, który jest synem swojego Ojca, który razem z Duchem Świętym w Trójcy odwiecznie żyją. I On tutaj na ziemi, jako Syn Boży, jedyna rzecz, która od, od której zależy wszystko, co robi, to jest to, że On widzi swojego Ojca. Patrzy się na swojego Ojca. Odkrywa cały ten świat przez pryzmat swojego Ojca. I to jest jakby to, co ewangelista Jan zauważa. Że ta miłość, którą Jezus Chrystus nam darzy, te znaki, które robi, to uzdrowienie, które przyszło, to wszystko dlaczego Pan Jezus robił? Nie z tego powodu, że pomyślał sobie, że tak warto by było, że tak wypada, ale z tego powodu, że chce zadowolić, chce sprawiać radość swojemu Ojcu, w swoim ludzkim ciele, w swojej ludzkiej naturze. Chce sprawiać radość temu, od którego w wieczności wszystko otrzymał jako Bóg. I mamy właśnie te znaki, które mają odkrywać nam tego Chrystusa. Pierwszy znak wszyscy znamy, to jest znak, jak Pan Jezus, jaki Pan Jezus uczynił w Kanie Galilejskiej. Potem kolejne znaki to jest uzdrowienie urzędnika w Kafarnaum, to jest uzdrowienie paralityka, to jest potem rozmnożenie chlebów, szósty rozdział Ewangelii według świętego Jana. I w tym samym rozdziale jeszcze chodzenie po wodzie. Potem mamy uzdrowienie ślepego, szósty znak, a roz siódmy to jest już wskrzeszenie Łazarza. I każdy z tych znaków jest jakby takim momentem, w którym Pan Jezus coś robi. Jeśli chcemy dobrze odczytać znaki u świętego Jana, to powinniśmy do nich podejść takimi pięcioma krokami. Po pierwsze, znak ma nas zawołać do tego, żebyśmy się zatrzymywali, żebyśmy zwrócili na coś uwagę. Jak już zwróciliśmy na coś uwagę i widzimy, tutaj ktoś działał z miłością, To powinno z tego wypływać takie podstawowe zaufanie, a za tym idąc warto by było chwilkę swojego czasu choćby poświęcić, żeby się nad tym zastanowić. I dlatego drugi krok, który widać w tych znakach, jest, buduje to zaufanie. To zaufanie powoduje, że możemy się czymś zająć. Tak, bo wiemy, że ten czas zainwestowany nie będzie zmarnowany. Trzeci krok to jest właśnie rozważanie, co tam widziałem. Czwarty krok jest potem, Pan Jezus mówi o tym, jeśli chcesz zrozumieć, co się tam wydarzyło, to nie jest to tylko refleksja, że pomyślisz sobie, a dobrze, połączyłem sobie wszystko i teraz wiem. Ale jeśli chcesz to zrozumieć, musisz sam się zaangażować. To jest czwarty krok. I zobaczymy, że nie wszyscy to robią. A piąty krok to jest wtedy, kiedy zaczynamy nam się wszystko wyjaśniać, nie z tego powodu, że zrozumieliśmy, ale z tego powodu, jak apostołowie, jak Jan, jak ci wszyscy, którzy zdecydowali się na ten krok, pójście za Chrystusem, zaczynają sami żyć tak, jak Jezus Chrystus żyje. I to jest jakby wtedy wyjaśnienie tego znaku. To jest wtedy rozumienie, w jaki sposób ten znak Pan Jezus uczynił, ale także w jaki sposób my możemy go uczynić. I to jest, to jest jakby całe nasze zadanie, żeby to odkrywać. Ewangelia według świętego Jana, szósty rozdział, składa się tak naprawdę najpierw z tego wielkiego znaku. To jest moment, w którym Pan Jezus rozmnaża chleby dla pięciu tysięcy. Potem Pan Jezus ucieka, bo chcą go wołać królem. Ucieka w jaki sposób? Że idzie przez wodę, bez łodzi. I potem jak ludzie go szukają i ostatecznie go znajdują, to wtedy zaczyna się rozmowa, która stara się zrozumieć, o co chodziło w tym znaku, który Pan Jezus powiedział, pokazał w tym rozmnożeniu chlebów. I o ile zaczynamy od wielkich tłumów, które idą, no bo dużo osób się interesuje znakami, o tyle całkiem na końcu tego szóstego rozdziału mamy pytanie Pana Jezusa: i wy chcecie odejść? I odpowiedź świętego Piotra: do kogoś, Panie, pójdziemy, Ty masz słowa życia wiecznego. Pięć kroków, do których Pan Bóg zaprosił tłumy, a jedynie dwunastu zostało. I miejmy taką nadzieję, że my wśród tych dwunastu przy Chrystusie, którzy doświadczyli, kim On jest i do czego nas zaprasza. Takie jest zadanie tych rorat. I prośmy Pana Boga, abyśmy wykorzystywali ten czas, aby On odkrywał przed nami, co się kryje za tym znakiem Najświętszego Sakramentu, za tą obecnością Chrystusa, w której On rzeczywiście staje się bliski nam. Prośmy o to Pana Boga w naszych modlitwach. Do tego powstajmy.